Witam w odcinku, w którym powiem kilka słów o transporcie, ale nie o definicji książkowej transportu, gdyż jest ona banalna i zrozumiała raczej dla każdego, nawet najmłodsi są w stanie zdefiniować własnymi słowami pojęcie transport. Dzisiaj chciałbym zobrazować istotę transportu w naszym życiu. A skupimy się tutaj na transporcie drogowym, z którym mamy mimo wszystko najwięcej do czynienia. Transport drogowy nam się kojarzy przede wszystkim z ciężarówkami, które przeszkadzają nam na autostradzie cisnąć te 150 na godzinę, bo się wyprzedzają, bo tworzą duże konwoje, bo zapychają parkingi, jest ich dużo i niefajnie się przez nie po prostu poruszamy na naszych drogach. To co? Zapraszam do odcinka, poopowiadamy sobie trochę, jak to wszystko działa. W swoim działaniu bardzo mocną uwagę skupiam na pojęciu potrzeba, ale potrzeba w odniesieniu do potrzeba ludzka, potrzeba grupy zawodowej, potrzeba organizacyjna i znając te potrzeby, jest mi łatwiej zrozumieć sposób działania danej organizacji lub danego człowieka i łatwiej z nim po prostu współpracować lub z jakimś tam przedsiębiorstwem, bo każdy dąży do realizacji swoich potrzeb. I teraz jedną z taką współczesnych potrzeb, co stała się zupełnie naturalna i oczywista, to jest potrzeba zakupów. Czyli idziemy do sklepu, kupujemy to, co potrzebujemy, albo i nie, bo naszą potrzebą też jest sprawianie sobie przyjemności, czyli kupowanie rzeczy niekoniecznie potrzebnych, ale takie, które sprawiają nam tą przyjemność. I teraz wyobraźmy sobie taką sytuację, że idziemy do sklepu i tam widzimy puste półki. Czyli zostaliśmy pozbawieni wyboru i zostaliśmy też pozbawieni możliwości zrealizacji naszej potrzeby zakupowej, która być może sprowadzała się do potrzeby zakupu jedzenia, którą jest jedną z naszych kluczowych potrzeb funkcjonowania życia. Starsi widzowie na pewno sobie są w stanie wyobrazić taką sytuację, zwizualizować, gdyż to przeżyli, ale dzisiaj już jest to uznawane jako nienormalne. A teraz znowu najmłodsze pokolenie niech spojrzy sobie w tą stronę, że chcąc coś kupić przez internet, zamówić, muszą na to czekać koło miesiąca, 2 miesięcy. No, znamy przykłady z kupowania na portalach, które sprowadzają nam produkty z Chin i na nie musimy czekać, także możemy sobie tak jakby wyobrazić, że wszystkie produkty są właśnie tak niedostępne, że musimy na nie długo czekać. No, masakra. Także spójrzmy na istotę transportu od tyłu. Tu jest moja grafika, w której między innymi po kolei Wam wytłumaczę, na czym polega. Wyobraźmy sobie, że ta tablica to jest jeden obszar. Jest to jeden obszar, jakiś tam, załóżmy jak kraj, czyli załóżmy, że to jest Polska. Mamy tutaj ludzie w rejonie A, w rejonie B, w rejonie C. Każdy z tych ludzi ma w ręku smartfona, ma telefon i realizuje jakieś zakupy. Młodzi są niecierpliwi, chcą mieć wszystko dzisiaj, już teraz. I na dzień dzisiejszy normalnym zupełnie jest to, że jeżeli zamówimy coś dzisiaj rano, mamy to dnia następnego. Jest to rzeczą normalną, gdyż producenci z racji już tak jakby, może nie tyle producenci, co handlowcy, sprzedawcy, na tyle chcą już ze sobą konkurować, że nie są w stanie już schodzić niżej z ceny, czy tworzyć jakichś rabatów dosyć dużych, gdyż to już jest na granicy ich rentowności. Stosują rozwiązania, które odpowiadają jakby potrzebom współczesnych ludzi, czyli młodych, tych ludzi, tych pokoleń, które właśnie dopiero startuje do życia. Oni chcą mieć wszystko szybko już, więc dany sprzedawca, decydując się na rozwiązanie jakiejś firmy logistycznej, która swoje kosztuje, jest w stanie zapłacić dodatkowo te pieniądze, ale tylko wyłącznie za to, żeby jego produkt miał jak najszybszą dostawę, czyli może nie jego produkt, co jego sprzedaż. No dobra, spójrzmy sobie, jak to wszystko wygląda. Mamy sklep, w którym są produkty, które każdy z tych ludzików chce sobie kupić. Dany człowiek kupuje ten produkt w sklepie, jakiś magazynier czy też pracownik przygotowuje tą przesyłkę. I co się z tym teraz dzieje dalej? Wyobraźmy sobie, że to są tak jakby miejsca na tej tablicy, to są tak jakby województwa w naszym kraju. I teraz sklep ma przygotowane produkty. Ma produkty przygotowane, które zostają wysłane ciężarówką, która przyjeżdża do nich tam ciężarówka, już tam pomijam pewne elementy takie detaliczne, ale przyjedzie sobie jakaś tam ciężarówka, prawda? Jedzie sobie ciężarówka, która, o tak to zrobimy, jakiś tutaj, która ma te towary wszystkie do klienta z rejonu A do klienta z rejonu B i do klienta z rejonu C. I ta ciężarówka nie jedzie bezpośrednio najpierw do klienta A, później do B, później do C, chociaż takie rozwiązania nadal się jeszcze stosuje. To są tak zwane transporty dedykowane, gdzie jedna ciężarówka ładuje towar i jedzie bezpośrednio do klienta. Ten klient musi troszkę dłużej na nią poczekać, na tą przesyłkę, ale za to może uzgodnić z przewoźnikiem godziny odbioru, formę dostawy, czy pod drzwi, czy do środka, jeżeli są to jakieś większe gabaryty, lub też na przykład prostym przykładem jest budowa, na którą też zamawiając cegły czy materiały budowlane przyjeżdża nam specjalna ciężarówka z naszym towarem i po prostu umawiamy się na dostawę i miejsce wyładunku. Także te transporty dedykowane są droższe, bo wymagana jest od nich większa elastyczność i dostosowanie się do klienta, więc sobie tutaj możemy to uzgodnić, ale my skupmy się na takim transporcie bardzo popularnym, stosowanym przez firmy kurierskie. Taka ciężarówka, <clears throat> zamiast jechać tu, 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 mimo że sklep jest bardzo blisko rejonu A, ona jedzie do tak zwanego magazynu logistycznego, gdzie spotykają się ciężarówki z całej Polski. On jest z reguły w centralnej Polsce. To można śmiało powiedzieć, że najwięcej takich magazynów firm kurierskich znajduje się w Strykowie. I ta ciężarówka, jedna, tutaj jakaś tam następna, co ma różne inne towary, przyjeżdża do magazynu logistycznego. I oni teraz te towary w różnych, które są, tak jak tutaj mamy towar do rejonu A, B, C, tak samo i ta tutaj będzie mieć też do A, ta do B, do B. One są tutaj tak jakby wszystkie dzielone. Ta ma do A i tutaj do B. One tutaj przyjeżdżają i następuje proces tak zwanego sortowania w naszym języku. To się inaczej nazywa cross-docking, czyli podział towaru na dane rejony. Po takim cross-dockingu wychodzą nam towary posegregowane do rejonu A, A, A i do rejonu po kolei tutaj B i tutaj C. Nie umiem ładnie malować, proszę to wybaczyć. Dalej stąd już wyjeżdżają ciężarówki ukierunkowane w odpowiednie rejony. Prosta sprawa, prawda? Ta ciężarówka wiezie towar tylko do B. Tutaj jakaś inna będzie jechać tylko do A.
I tutaj jakaś inna będzie jechać znowu tylko do, to będzie szybsza, tylko do C. I teraz <clears throat> z tego głównego magazynu po kolei ta ciężarówka jedzie tu, do magazynu tak zwanego lokalnego, rejonowego, jak zwał, tak zwał. Stąd jedzie tu, a ta jedzie tu. I teraz o danej godzinie przyjeżdża ta ciężarówka, z reguły po godzinach, może później. Tutaj następuje rozparcelowanie tej dużej partii, a na takie malutkie paczuszki i nasz super ulubiony kurier w superbusie zasuwa do klienta tego, później zasuwa do tego i tak dalej. Tak samo analogicznie ta paczka przesłana jest tutaj i tak samo w tym przypadku. Co się dzieje? Jak widzimy obszar, jeżeli sobie wyobrazimy obszar geograficzny, ta tablica to jest. Klient z punktu A ma blisko sklep, ale zamawia sobie dostawę, bo jemu się nie chce chodzić do sklepu. Dlatego też ciężarówki najpierw muszą przejechać gdzieś powiedzmy na południową część tablicy, później tej z południowej muszą zrobić tą samą drogę. Czyli tak na dobrą sprawę zasuwa przez pół kraju ciężarówka z naszą paczką po to, żeby do niej wrócić. Ale nie jedzie tylko z naszą paczką, jedzie z wieloma innymi paczkami, gdyż branża e-commerce, czyli tak zwanego handlu internetowego, bardzo mocno nam się rozwija i powoduje to, że nasza wygoda w konsekwencji odbija się zwiększonym ruchem ciężarówek na naszych drogach, których my tak strasznie nie lubimy, prawda? Ale zobaczcie, nasza wygoda kosztem zwiększonego ruchu, no bo te ciężarówki muszą przejechać dużo, dużo więcej. No o wiele łatwiej by to wyglądało, jakby klient A sobie zamówił bezpośrednią paczkę stąd, ale kto za to zapłaci, proszę Państwa? No kto za to zapłaci? Dlatego tworzą to są tak zwane transporty liniowe, które jeżdżą cały czas stąd tu, stąd tu, stąd tu, zbierając te wszystkie produkty, bo też ten busik, który tutaj mamy na przykład, który byłby w rejonie tego sklepu, on podjeżdża do tego sklepu i na przykład tworzy tak zwane odbiory. On tutaj podostarczał już klientom, więc na powrocie czy tam w innych godzinach odbiera od sklepu zamówienia przygotowane właśnie przez sklep internetowy i wraca do magazynu, w którym wszystkie te małe busiki, które pozbierały już te paczki, te przesyłki, pakowane są na dużą ciężarówkę, która zasuwa do magazynu logistycznego. Tutaj się rozładowuje, cross-docking i z powrotem wraca. I często, słuchajcie, jest tak, że, co można też zauważyć przy monitoringu przesyłek, jeżeli mamy sklep tutaj, a tutaj załóżmy, ja narysuję, że tutaj jest odbiorca jakiś tam D, On sobie zamówił to ręcznie, ale jest z tego samego rejonu, tak? Co tutaj ten sklep, to jego paczka trafia załóżmy do Polski centralnej, na przykład do Strykowa, czyli jedzie 250 km, po czym wraca ponownie 250 km. Absurdalne, ale tak to niestety, a może niestety dzisiaj działa. Jeszcze jednej rzeczy nie wspomniałem przy tym całym opisie. Transport liniowy jest bardzo podobny swoją charakterystyką do na przykład transportu pasażerskiego, transportu kolejowego. Pociąg Wrocław-Warszawa wyjeżdża o 12 i nieważne, czy ma 5 pasażerów, czy 50, on po prostu jedzie. Nawet jak nie ma nikogo, to on i tak jedzie. Tak samo jest z transportem liniowym. I teraz forma tak jakby funkcjonowania całego tego procesu jest uzależniona od czasu, od godziny. I załóżmy, takie sklepy, które są gdzieś tutaj porozlokowywane w całym po prostu obszarze, one załóżmy mają za zadanie przygotować swoje wysyłki danego dnia do godziny załóżmy 15, bo o 15 przyjeżdża kurier i on już do nich nie wraca, on na nich już nie czeka. Czyli ten kurier, o którym tutaj wspominałem, przyjeżdża do koło sklepów, zbiera te paczki i na przykład do godziny 20 musi dojechać do magazynu rejonowego, gdzie następuje tak jakby wyładunek z tych wszystkich małych busików tutaj do jednej dużej ciężarówki, która będzie właśnie jechała nam z tymi produktami z rejonu A do magazynu logistycznego. I to się tyczy wszystkich rejonów, które są w danych miejscach naszego tutaj obszaru. Te ciężarówki zasuwają i załóżmy <clears throat> do godziny 24 muszą dojechać do tego magazynu, gdyż są wtedy otwarte sortownie i one wtedy te wszystkie ciężarówki się zjeżdżają. Ci kierowcy, którzy jeździli, jeżdżą, doskonale wiedzą, co się wtedy dzieje i no niestety nie mają łatwego życia. Ale te ciężarówki muszą do tej godziny dojechać, następuje ta sortownia, czyli chwila przerwy i załóżmy oni o trzeciej godzinie muszą z powrotem dojechać do magazynów rejonowych, gdzie następuje wyładunek towaru załóżmy do godziny 6, a my o 6:30 nagle dostajemy informację, że nasza przesyłka dzisiaj dotrze do nas, do naszych rąk. Jak to się dzieje? Dzieje się to tak, że ten towar, powiedzmy, z tej ciężarówki, który przyjechał już posortowany, wraca do magazynu rejonowego i tam następuje skanowanie produktów. Dlatego wszystkie te paczki mają etykiety ze swoim kodem QR, z kodem kreskowym. On jest skanowany i w tym momencie automatycznie my pod tym kodem, który jesteśmy zapisani, dostajemy tą informację. Ten kurier, do którego zostaje przypisana ta paczka na mniejszy rejon, bo oczywiście miasta są też podzielone na rejony, dostarcza nam tą paczkę do rąk własnych. Ale wszystko odbywa się w danych po prostu godzinach, w danym czasie, dlatego bardzo istotnym jest tutaj terminowość. Nie może być tak, że dana ciężarówka se <clears throat> kierowca pójdzie na kurczaka czy żurek i po prostu przyjedzie pół godziny później czy godzinę później. Nie może, no bo sortownia zostanie zamknięta i wszystkie przesyłki stracą swój priorytet i będą dopiero mogłyby zostać obsłużone dnia następnego, co już wiąże się z dłuższym oczekiwaniem na tą przesyłkę. To, co wcześniej wspominałem, że ta paczka czy ten człowiek mógłby sobie, ma bliżej, więc mógłby sobie przejść, to jest ten transport wspomniany dedykowany. Oczywiście ktoś by mógł tutaj zorganizować przesyłkę dedykowanym pojazdem, który odbierze ze sklepu, magazynu produkt i dostarczy go do klienta, ale on jest już dużo, dużo droższy. Dobra, to tyle w ramach uzupełnienia. To, co Wam tutaj przedstawiłem, jest to taki typowy schemat działania firm kurierskich. W takim obszarze terytorialnym jak Polska wykorzystuje się głównie transport drogowy, transport kołowy, czyli ciężarówki, co na pewno każdy z Was widział gdzieś tam na drodze, jak ta ciężarówka w nocy zasuwa lewym pasem, nie zważając na ograniczenia, ale często na tego typu magazynach i dominuje zasada kto pierwszy, ten lepszy, więc lepiej być 15 w kolejce niż 30, a najlepiej być pierwszym i po prostu nie tracić czasu na stanie w kolejkach, a też trzymają ich pewne normy związane z czasem dostawy. Muszą po prostu być, bo jeżeli taki jeden kierowca nawali, na niego nikt nie będzie czekał. Także no niestety, ale bardzo może napsocić, jeżeli chodzi o umowy, bo to nie jest tak, że ktoś się mu każe. On po prostu ma umowę, musi być do tej godziny i operator logistyczny, tak to nazwijmy, który deklaruje się, że dostarczy towar do 24 godzin, no nie może mieć takiej wtopy, że nagle dostarczy ją po 48 godzinach, bo te paczki spóźnionej ciężarówki, one po prostu będą musiały czekać. Ich tam nikt nie będzie rozwoził ani specjalnie segregował. Przy wykorzystaniu takiej kurierki międzynarodowej, tak to powiem już prosto, wykorzystuje się po prostu inne środki transportu. I innym od kołowego mamy środki transportu lotniczego, w którym to wykorzystujemy po prostu samolot. <clears throat> Wtedy różnica polega tylko na tym, że dana paczka jedzie do magazynu, jest od razu w tych magazynach rejonowych dzielona na zagraniczne, krajowe, krajowe jadą tu, zagraniczne załóżmy jadą do magazynu, do oddziału danego operatora, do magazynu oddziału danego operatora, na przykład przy Okęciu, i tam już ta paczka na przykład wylatuje samolotem do Dortmundu, a z Dortmundu dalej leci załóżmy do Włoch, a we Włoszech już odwrotnie do przywozu tej paczki do magazynu na lotnisku, z lotniska do magazynów rejonowych i dalej już poprzez kurierów bezpośrednio do konsumentów.
Taki sposób zakupów, jak tutaj wyznaczyłem, czyli ten wygodny sposób, który mówi, że klikniemy sobie w telefonie i mamy, nazywamy, to jest taka osobna branża, która się wytwarza i ma ostatnio bardzo dużą popularność, jest to po prostu e-commerce tak zwany, czyli handel internetowy. Co też nie oznacza, że w tym sklepie, ja to tak nazwałem, że to jest sklep, ale to może być równie dobrze magazyn. I coraz więcej mamy magazynów tak zwanych, których nie można wejść sobie i kupić, tylko to są magazyny wysyłkowe. Coraz więcej mamy sklepów, które trudnią się tylko i wyłącznie sprzedażą internetową. W zasadzie tego, żebyśmy sobie coś kliknęli, to do nas to przywiezie za naprawdę niewielką kwotę, rzędu 9-10 zł przyjedzie nie wiadomo skąd, bo tak naprawdę czy ktoś z Was zwraca dzisiaj już uwagę, kupując coś na Allegro, czy na jakimś tam sklepie internetowym, czy ktoś z Was zwraca uwagę, skąd jest ten sklep, czy on jest z Rzeszowa, czy z Suwałk, czy z Gdańska. Nie ma to znaczenia, bo to wszystko jest ujednolicone i z obszaru całego naszego kraju jesteśmy w stanie dostać w tym samym czasie przesyłkę. Nieważne, czy to będzie z Poznania, czy to będzie z Białegostoku. To jest właśnie ten rozwój tej części transportu, który dzisiaj jest już na bardzo wysokim poziomie i on nadal się rozwija, przyspieszając jeszcze bardziej możliwości dostaw, które no, powolutku gdzieś tam raczkują w czasie do jednego dnia. No, nie do jednego dnia, tego samego dnia, czyli rano zamawiamy, tego samego dnia otrzymujemy, ale tam jest już troszeczkę inny schemat działania niż tutaj, dlatego też o tym nie będę na razie opowiadał, bo to są na razie takie prototypy troszeczkę działania, a ostatnie lata, ostatni czas pandemii, ograniczeń wejścia do sklepu, bezpieczeństwa spowodował przede wszystkim masowy rozwój tej całej branży e-commerce. Praktycznie dzisiaj już każdy szanujący się sklep ma sprzedaż głównie internetową i głównie się na tym opiera, na sprzedaży internetowej, nie stacjonarnej. Dzięki temu jest w stanie swoje produkty na przykład nie lokować w miejscu, w którym prowadzi tą sprzedaż, a na przykład w magazynie gdzieś tam zewnętrznym, do którego ma dostęp na zasadzie po prostu podjazdu lub wysyłki kuriera miejskiego, który przywiezie określoną ilość paczek. Także na przykład taki sklep, przykładowo teraz już kończę. Przykładowo mamy torebki takie damskie jakieś i ten sklep znajduje się w bloku. Pan sobie wstaje kiedy chce, sprawdza sobie zamówienia, te zamówienia realizuje, ale Paletę tych torebek on sobie zamówił, załóżmy, z Chin, na to poczekał, czy tam od jakiegoś innego producenta, ma tą całą paletę gdzieś na wynajętym magazynie. No wiadomo, że w domu tego nie będzie trzymał, tylko w jakimś tam magazynie. Jak potrzebuje jedną czy tam dwie torebki, które nazbiera, załóżmy, z całego dnia, jedzie do magazynu, zabiera sobie dwie, trzy torebki, pakuje, pach, wysyła. I na tym polega cała sprzedaż. Zejście z kosztów wynajmu powierzchni, zejście z kosztów, powiedzmy, utrzymania pracowników. Jest to bardziej opłacalne, ale kosztem, no niestety, zwiększonego ruchu drogowego i zwiększonej emisji, no niestety, zanieczyszczeń. Tego nie unikniemy. Także jest to tak jakby normalne, że im więcej będziemy kupować, tym więcej będziemy transportować, tym więcej będą te przewozy w większej skali. Myślę, że to byłoby na tyle. W kolejnym odcinku opowiadamy sobie, jak się bierze, skąd się bierze ten produkt w tym sklepie. Jak to jest, że ta paleta przyjechała. No staje się to niemalże też rzeczą bardzo prostą i logiczną, no przecież wiadomo skąd, jak to wszystko działa, ten mechanizm. Bo ten mechanizm, który tutaj Wam przedstawiłem, śmiało możemy nazwać, jest to mechanizm B2C, czyli Business to Customer, czyli do klienta. Następnie my sobie będziemy opowiadać o tak zwanych przesyłkach business to business, które są też również bardzo popularne. Business to business, czyli z firmy do firmy, czyli taki sklep, który jest biznesem, potrzebuje mieć zaopatrzenia w swoje produkty. Ale popatrzymy sobie to na podstawie bardzo rozwijającej się nowej sieci handlowych, które po prostu działają też w bardzo taki intuicyjny, schematyczny sposób. I omówimy sobie ten cały proces dostaw od samego producenta do końca. A to pozwoli nam zrozumieć właśnie istotę tego całego transportu, żebyśmy mogli przejść do bardziej skomplikowanych tematów. Także na dzisiaj dziękuję serdecznie za cierpliwość, za wysłuchanie. Zapraszam do podniesionych tych kciuków, jednak one dają taką motywację do tego, żeby nagrywać dalej. I zapraszam do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. Krzychu z tej strony. Na razie.